Myślę, że z obecnych tu to chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że jeżeli chodzi o suplementację ogólnie, to ona jest nam potrzebna, ale przede wszystkim, jeżeli rozumiemy, po co nam witaminy i minerały. My ogólnie niestety z Państwem żyjemy w czasach takich bardzo, można powiedzieć, niedoborowych pod kątem tych składników odżywczych. Oczywiście w naszej diecie nie tylko witaminy i minerały nam są potrzebne, bardzo potrzebne na przykład nam aminokwasy, to są białka. Ja na kanale już mam filmik o białkach, ale na pewno też z Wami porozmawiamy jeszcze na innym live'ie, jakie aminokwasy są potrzebne dla serca, jakie dla stawów, bo my zawsze zastanawiamy się, co by tu zrobić, żeby wspomóc swój organizm i profilaktycznie, jeżeli problemy już są. No to najlepsze wspomaganie to oczywiście jest nasza dieta i białka dostarczają nam aminokwasów. Dlatego o tym będziemy rozmawiać i dlatego Was zachęcam, żebyście subskrybowali kanał, bo dużo ciekawych informacji jeszcze będzie.